Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Rockridera ST 530S, najtańszego fulla w ofercie Decathlon przeznaczonego do rekreacyjnej jazdy MTB. Największymi zaletami roweru z pełnym zawieszeniem jest komfort, łatwość prowadzenia w trudnym terenie oraz większa przyjemność z jazdy. Rockrider ST 530S to dość przemyślana konstrukcja, którą poprawiono o bolączki wcześniejszych modeli. I w tej półce cenowej jest bezkonkurencyjnym rowerem z pełnym zawieszeniem dla osób, które cenią komfort i przyjemność z jazdy MTB. W filmie skupię się na specyfikacji technicznej i moich odczuciach po jeździe w porównaniu ze starym modelem 520S. Zapraszam. Rama w modelu ST 530S to bliźniacza konstrukcja z ST 540S. W połączeniu ze sprężyną, która pełni rolę tylnego dampera, działa nieporównywalnie lepiej niż w modelu 520S. Jest to olbrzymia i od razu zauważalna zmiana po pierwszym wejściu na rower. Zawieszenie jest bardziej czułe, płynniej działa i jest to duża zmiana na plus. Sama rama jest rozwojowa. Bez problemu w przyszłości można zastosować w niej powietrzny damper. Z kartą Decathlon oczywiście otrzymujemy dożywotnią gwarancję na ramę. Przedni amortyzator o skoku 120 mm to sprężynowa konstrukcja, która posiada regulację wstępnego napięcia sprężyny do wagi ciała użytkownika oraz blokadę skoku, aby uniknąć utraty energii podczas jazdy po płaskich odcinkach. Sama praca amortyzatora jest płynna. W tym budżecie nie ma się do czego przyczepić. Tylny damper sprężynowy o skoku 120 mm również posiada regulację twardości. Brakuje w nim blokady, ale jeżeli jest to dla Was ważne, polecam model Rockrider ST900S z blokadą skoku w manetce na kierownicy. Samo działanie i płynność w połączeniu z tą konstrukcją ramy wywołały we mnie bardzo pozytywne zaskoczenie. Kolejnym dużym plusem jest prosty i łatwy w obsłudze napęd 1x9. Operujemy tylko jedną manetką, nie powtarzają nam się przełożenia. Osobiście jestem dużym zwolennikiem napędów jednorzędowych. W Rockriderze ST 530S zastosowano dziewięciorzędową kasetę o zakresie przełożeń 11,42, co w połączeniu z 32 zębami na korbie zapewnia odpowiednie stopniowanie i duży zakres przełożeń. Dodatkowo, dla większej sztywności i pewności podczas jazdy w trudniejszym terenie, tylna przerzutka wyposażona została w sprzęgło. Warto również wspomnieć o zastosowaniu kierownicy o szerokości 720 mm, która zapewnia dobrą zwrotność na wąskich ścieżkach. Mostek posiada pięciostopniową regulację, dzięki czemu dla większego komfortu możemy podnieść kierownicę aż o 3 cm.
Rockrider ST 530S wyposażony został w hydrauliczne hamulce tarczowe Shimano Altus MT200. Wyglądają bardzo minimalistycznie, posiadają dwutłoczkowy zacisk oraz zapewniają dobrą siłę hamowania znaną z hamulców Shimano. Są łatwe w serwisie. Zaciski kompatybilne są z klockami żywicznymi i metalicznymi. Warto wspomnieć też kilka słów o kołach. 27,5-calowe koła w rekreacyjnym kolarstwie to kompromis między komfortem a wydajnością. Obręcze o szerokości 23 mm dostosowane są do systemu bezdętkowego, który oferuje lepszą przyczepność, możliwość jazdy na niższym ciśnieniu oraz uszczelnianie małych dziur po najechaniu na przeszkody. Opony 27,5 na 2,0 są uniwersalne na mieszane warunki pogodowe. Podsumowując, Rockrider ST 530S to bardzo udana konstrukcja roweru z pełnym zawieszeniem do rekreacyjnej jazdy MTB. Została znacząco poprawiona względem poprzednika modelu 520S i z czystym sumieniem godna do polecenia. W opisie filmu znajduje się link do modelu, z którego możecie zamówić go z darmową dostawą i zwrotem 40 zł w postaci bonów do Decathlon. Do zobaczenia na szlakach. Cześć!